Bardzo się cieszę z tego drugiego miejsca. Szkoda troszeczkę tego, no pierwszego jednak tam chciałem powalczyć jeszcze w ostatniej próbie, ale i tak jakby cieszę się z tego, bo konkurs był bardzo taki no ciężki. No, pierwsze trzy kolejki myślałem, że nie wejdę do finału, 71,5 metra rzuciłem. No to było troszeczkę takie zaskakujące, też deszcz, aparatura nie działała, no ale summa summarum w czwartej kolejce 7,8 rzuciłem, już jakoś sobie ten konkurs ustawiłem. No jest dobrze, jest dobrze, cieszę się bardzo, ale minimalny niedosyt jest. Dokładnie. Nie spodziewałem się przed sezonem, że będą takie wyniki. Spodziewałem się wyników 78 metrów, ale jak się okazało, jednak coś tam zostało po tych wcześniejszych latach. Po mojej też kontuzji już jakby nie widać już takich wielkich problemów z tym, więc idzie wszystko do przodu. Mam nadzieję, że za rok w Paryżu już wejdę na te obroty, które będę chciał pokazywać w przyszłości. Apetyt jest, chciałbym się zbliżyć do życiówki, bo już 4 lata nie mogę jej pobić. Mam nadzieję, że w Budapeszcie jeszcze pokażę się z dobrej strony i może przejdę eliminację. Chciałbym bardzo, ale wiadomo, oszczep jest bardzo, bardzo taką skomplikowaną technicznie konkurencją, więc na pewno dam z siebie wszystko i będę walczył.